Witam z tej strony apoll, witam was w kolejnym odcinku z LEGO Skywalker Saga. Jest to odcinek, no... piąty, dlatego że dwa... E, postanowiłem, że dwie misje wrzucę w jeden odcinek, bo były za krótkie obie. E, trochę smutno, ale przypominam to bardziej Complete Sagę, e, co jest bardziej <laughs> smutniejsze. Ale dobra, e, przypo-, e, przypominam, mówię, że możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego robicie i wejść na linki z opisu. Dzisiaj zaczynamy sobie oczywiście Gwiezdne Wojny, Clone Warsy, ulubiona częścior, z czego na początku pewnie będziemy Boba Fetta może jakiegoś klepać. Zaraz się okaże, ale ja już nie będę gadał, tylko po prostu lecimy e, szybko z kozaczkami. A, lecimy. No tu mam sześćdziesiąt procent, brakuje mi głównie minikidów. E, a to mam pięć procent, więc nie jest tak źle w sumie jak myślałem, ale lecimy. O, padł mu statek, bo rybę sobie wyciągam. No cóż. No oczywiście. A mogłem rakowo zacząć od na przykład siódmej części teraz i kto by mi coś powiedział. Profesjonalny lektor powraca. Część druga. Atak klonów. W Senacie Galaktycznym zapanował niepokój. Kilka tysięcy układów gwiezdnych zadeklarowało chęć odłączenia się od Republiki. Ruch separatystyczny pod przywództwem tajemniczego hrabiego Dooku niezwykle utrudnił ograniczonej liczbie rycerzy Jedi utrzymanie porządku oraz pokoju na terenie galaktyki. Senator Amidala, była królowa z Naboo, powraca do Senatu, aby głosować nad kluczowym problemem powołania armii Republiki, która wsparłaby przytłoczonych Jedi. Ale jak to za muzyka? O Jezu.
Informuję, że zaczynamy podejście do Coruscant.
Wspaniale, poruczniku.
No właśnie. Hallo. Mamy Coruscant. Ciekawe, jak wygląda w tej części. Czyli teraz będzie... A. Okej.
Jestem Amidala!
Okay. <laughs>
Niepotrzebnie wracałam.
To ważne głosowanie. Chodźmy.
O nie! O nie, żyjesz, chłopie.
Czuję się odpowiedzialna.
Naprawdę.
Wypełniła senator obowiązek. Tak jak i ona. Transportowiec do Senatu czeka.
Coruscant, Naboo, Tatooine, czyli nic nowego nie odblokowało. O, szesnaście do wydania, no to super. Zwiększamy oczywiście nasze magnetiksy. Zwiększenie siły. dziesięć, kurde. Cheaty Wojtka. Przydałby się kyberklocki. A tu są statki chyba do odblokowania. Fajny magnesik. A, do taksówy mam iść. To tutaj jest tyle postojów taksów? Super. Ej, nie mam amidały.
Hej, ty tam! Potrzebujesz się dokądś dostać?
No właśnie, tak?
Dokąd to się dziś wybierasz?
No tam, gdzie idę, no proste. Okej, co my tu mamy? Wychodź, Amidało. Ale ma długie włosy, takie klockowe. Dobra, tu nic nie ma. Lecimy do Senat. I'm the Senate.
A, pani senator, słyszeliśmy o eksplozji na lądowisku. Co za ulga widzieć, że jest pani cała.
A jednak tam coś było. I am the Senate. Oczywiście.
Senator Amidalo, na lądowisku tragedia twoja.
Ej, kradną.
Straszna.
Myślę, że stał za nią hrabia Dooku.
Dooku był kiedyś Jedi. Nie zrobiłby czegoś takiego.
Mistrzu Jedi, radziłbym, aby senator trafiła pod opiekę waszych ekscelencji. Być może najlepiej kogoś, kogo zna.
<laughs> Ten, co myje okno.
Ani? Ojej, ależ urosłeś.
Ty też. To znaczy wypiękniałaś.
Anakin Skywalker peleryna. Amidała mi ucieka.
Dobrze, skoro się przywitaliśmy, proszę pozwolić odprowadzić się do kwatery, pani senator.
Dziękuję, mistrzu Kenobi, ale to chyba niepotrzebne. Nie potrzebuję więcej opieki, ale odpowiedzi. Muszę wiedzieć, kto chce mnie zabić.
Przybyliśmy tu dla ochrony, pani senator. Nie prowadzić śledztwo.
Dowiemy się, kto chce cię zabić, Padme.
Gościu, czemu uciekasz?
Obiecuję ci.
Od razu po imieniu.
Nie będziemy przekraczać uprawnień, młody padałanie.
Miałem na myśli, że w ramach chronienia jej, mistrzu.
Jak on wygląda?
Może wystarczy wasza obecność, żeby ujawnić tajemnicę tego zagrożenia.
Naprawdę? Mrody pada, pa, patapanie. Jezu! Dajcie mi sprintować! A, to nie statki do odblokowania, tylko statki wroga pokazuje.
Daleko jeszcze, mistrzu?
Albo jakieś statki.
Nudzi cię już moje i Padme towarzystwo, padałanie?
Oczywiście, że nie, mistrzu. Nie to miałem...
Już blisko. Mój apartament jest przed nami. Jesteśmy.
Otworzyć ci drzwi mieczem?
Wejdziemy?
O Jezu! Ale znikła.
Dziękuję za eskortę na miejsce. I przepraszam, ale udam się na spoczynek.
Naprawdę? To ja idę do niej, co wy na to? Ja nie chcę iść na spoczynek z nią. Co to oznacza? To jest jakaś kasetka. Fajnie by było, jak wiecie, żebyście mi napisali w komentarzach, nie? Na przykład. O, rozpocząć poziom, misyjka, super! A to ta scena, ciii. Trap. <laughs> Ale taka prawda w sumie była.
Hmm. Zostań tu.
O, super bomba. Taksówkowy Wojtek, co?
Tam jest! Nie pozwól jej uciec! I strzelaj precyzyjnie. Wszędzie tutaj pełno cywilów.
Zatrzymamy ją, mistrzu. Przyrzekam.
Świetnie, ale byłbym wdzięczny, gdybyśmy się też przedtem nie rozbili.
Mistrzu, nie martw się. Jestem dobrym pilotem.
Wiele jeszcze musisz się nauczyć, mój młody uczniu. Między innymi na pewno też latania.
To jest misja? Tak. Jest. A co to? A! No,
Anakin, uważaj na to złącze zasilania.
no takie złącze to ja chcę. Kurde, straciłem możliwość golda. Kurde, dało się to rozwalić. Fuck. Kurde, to jestem trochę słabiutki w tą giereczkę. Mam drugiego minikida, nawet nie wiem skąd, ale no cóż. Głupio wyszło. O, już prawdziwy Jedi. No i spokój. A to wygląda jak misja z Complete Sagi, wiecie?
A! Leciała do tunelu. Już prawie ją mamy.
A. Gdzie ona jest? Ja w sumie nie chcę golda, ja chcę już tego. Dobra, strzelę sobie chłopa. Ej, tam jest minikit.
To jest pełno minikidów. Proszę mnie nie strzelać, ja tutaj tylko po fryty, co?
Anakin, jesteśmy Jedi. Musimy chronić innych, a nie zestrzeliwać ich statki.
Ale ja nie chronię innych, tylko zestrzeliwuję statki, co? Kurde, to było tak łatwo do zdobycia, że masakra. Coś tu nie gra.
Masz piasek zamiast mózgu, Anakin! Przestań strzelać do cywilów!
Masz piasek zamiast mózgu? Mieszczę się? Mieszczę. <laughs> Piasek zamiast mózgu. Ja zdobyłem minikida, super. Z tym wykrywaczem jest łatwiej. Dostałem trofeum w ogóle. Nie wiem za co, ale dostałem. Może za wyzwania? Minikida mi brakuje, ale nie wiem, gdzie jest ostatnie te. Jeszcze, bo tam było w pewnym momencie tyle tych rzeczy do złapania, że nie wiem, czy ja to złapałem w ogóle. Ale już chyba będę ją atakował po prostu. Zrobiłem to w takiej zasadzie. Tam jest, dobra.
Więc odbijany jesteś. Chyba że zobaczę jakąś tą od Minikida, ale coś czuję, że nie ma sensu. Gdzie jesteś, koleżanko? O! Aparatura mi siada. No, znowu. Dobra, dawać go. Ej, bo ja zaraz zginę. Ona przez ściany przechodzi, to nie fair. Ghost Stalker. Cheater. Bez kitu, ona przez ściany przechodzi, nie? To nie jest zła gra. Całe życie pod górkę, ale no bez przesady. Dawaj, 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 dawaj.
Nie przestawaj, Anakin!
Latam już lepiej, mistrzu?
Mam piasek zamiast mózgu.
No, nadal żyje. To już co?
Ja się pierwszy raz biłem, czy ona? Ona!
Kto cię zatrudnił?
Łowca nagród nazywał się...
Zatruta. No. Musimy się rozdzielić. Odeskortuj senator na Naboo. Tam będzie bezpieczniej.
Oczywiście, mistrzu.
Naprawdę.
Arfor, chyba możesz mi w czymś pomóc.
Zam-ieszanie w Wesell. Oczywiście za ukończenie misji mamy klocek. True Jedi. Pyk, pyk. Mamy cztery oczywiście. sześćdziesiąt sześć do banku. Mądry Jedi po szkodzie. Nic nie zrobiłem. Najlepszy pilot w galaktyce.
Okej. Mamy pięć! Czyli się statek i klocek dostaje. Ale taki mikro, no cóż. Postacie i statki. Anakin Skywalker, część druga. Zam Wesell ludzka. Zam Wesell obca twarz.
Stary znajomy z pobliskiej jadłodajni zna się na takich sprawach. Zobaczmy, czy rozpozna tę strzałkę. Hmm?
Gwiezdny myśliwy Jedi. Myśliwiec przechwytujący Jedi. Co tu mamy? Tańczą se hopy. Wiedziałem, że to nie będzie takie proste.
No już, Kenobi, stać cię na więcej.
No, słyszałeś? Hm. O. Ten bar nie jest dla mnie. A jeden na osiem. trzy na osiem.
A co to? Bo wielokrotnie widziałem tą kasetę. I tu widzę kolejną.
Masz jedną z moich kart? A możesz znaleźć te inne i włożyć je do terminala? Będą w okolicy. Cokolwiek mi bruździ, słabo sobie radzi z chowaniem rzeczy.
Jakiego terminala? Okej. Mamy.
Okej. Czy to Jar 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 Jar? Właściwie ten Jar Jar jest blisko.
Ta wiadomość na pewno nie jest dla mnie.
Chyba wiem, kogo szukasz. Przechodził ten.
Halo? Gaz wrócił. Dobra. Tam jest, no serio.
Moisa przeprasza. Moisa się niedobrze czuje trochę. No i wątpi, czy twoiso wiadomość zrobi jakoś lepiej. Ale dobrze próbować, tak?
Czasem ta.
Łódko, co twoisa zjadła, było nieupieczone. I ten kubełek dziesięciu, co twoisa zabrała, też nie. Zgłosi się do lekarza natychmiast. Pozdrawia, Dek. Uch, no to wyjaśnia, czego Moisa się czuje, jakby bumbumy w brzuchu. Moisa do doktora teraz na szybkości musi.
Co dostanę? Eee, misja ukończona.
A, tamtego droida dostałem, super. Dobra, a wydaje mi się, że to by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, wejść na linki z opisu, ale jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do widzenia. Tak.
Niech ktoś pokaże mi moje miejsce w tym wszystkim.